Cześć, witaj na kanale Saganek, ja mam na imię Dorota. Dziś kolejna szybka propozycja, również w stylu keto. Będzie to tarta z nadzieniem jak do pierogów ruskich. Bardzo prosta i naprawdę bardzo smaczna. Ciasto, które stanowi spód, jest po prostu idealne. Polecam do wykorzystania do innych tart. A tymczasem pokażę, jak przygotowuję. Nic prostszego, jak połączyć wszystkie składniki, czyli tłuszcz, żółtka, jedno jajko, dwie mąki i sól. Jeśli mam więcej czasu, ciasto można schłodzić, wtedy można zetrzeć na tarce albo rozwałkować. Moje ciasto jest miękkie, więc bezpośrednio, ponieważ nie mam czasu, przekładam na formę wysmarowaną masłem albo smalcem i posypuję na przykład mielonym siemieniem lnianym. Przekładam ciasto. Ciasto po upieczeniu jest bardzo chrupkie, takie naprawdę, no jak tradycyjne, także polecam naprawdę i na słodko, i na słono można wykorzystywać. A żeby go równomiernie rozłożyć, przykrywam papierem do pieczenia i w ten sposób, nie klejąc rąk, można równomiernie go rozłożyć na dnie, na bokach. Szybko, sprawnie. Jeszcze teraz małe poprawki łyżką i do piekarnika nagrzanego w okolicach stu pięćdziesięciu stopni. Piekę około pół godziny, tak żeby nam się w tym czasie ciasto zrumieni-, zrumieniło. Na patelni już mam rozpuszczony tłuszcz, u mnie masło i smażę cebulkę, czyli postępuję tradycyjnie jak przy farszu do pierogów. Tu już jest upieczony spód, który będzie czekał na farsz. Do twarogu dodałam białka i sól i nieco zblenduję, ponieważ mój twaróg nie był trzy razy mielony, nie był rozdrobniony, więc troszeczkę go zblendowałam. Dodałam przyprawy, cebulkę, dużo pieprzu, najlepiej świeżo mielonego. Dokładnie mieszam i dodaję mąkę i siemię lniane. Dokładnie mieszam. Przekładam na spód. Farsz jest nieco gęsty, ale za pomocą łyżki powoli udaje się go ładnie rozsmarować.
Ja przystroiłam boczkiem wędzonym, tak cienko pokrojonym, ale można na to rzucić po prostu boczek pokrojony tak na skwarki, albo w ogóle po prostu podać tuż po upieczeniu, podać polane właśnie takimi skwarkami. To już dowolność. Ja tym razem zrobiłam w ten sposób. Także polecam, tarta jest naprawdę bardzo smaczna, aromatyczna, smakuje wszystkim, nie tylko osobom na diecie wysokotłuszczowej. Także spróbujcie koniecznie, jeżeli podobał Wam się ten materiał, nie zapominajcie o zostawieniu komentarza i najlepiej byłoby łapkę w górę. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to zachęcam, zróbcie to koniecznie jak najszybciej, żeby otrzymywać powiadomienia, naciśnijcie również dzwonek. Będziecie wtedy poinformowani o nowych filmach. Do następnego razu, pa pa!